Tej strony. Dzisiaj niestety musimy pogadać. Troszeczkę przykro się zrobiło w świecie Call of Duty, przynajmniej mi, ponieważ rozpowszechniła się pewna informacja, pewna aplikacja, pewien emulator, jak zwał, tak zwał, dokładnej nazwy nie powiem, jeżeli chcecie sobie wygooglować, to już jest na waszą odpowiedzialność. Ja nie chcę powielać, że tak powiem, wiem, że robiąc ten film powielam jakby jako tako informację o tym, ale prędzej czy później i tak się o tym dowiecie, więc niezależnie od tego, czy o tym powiem, czy nie, będziecie o tym wiedzieć. Więc teraz coraz popularniejsza stała się lub stało się używanie aim assista na myszkach i możemy to jakby stworzyć albo możemy to wykorzystać, znaczy inaczej, wykorzystując emulator jesteśmy w stanie oszukać powiedzmy nasz komputer i wtedy widzi myszkę jako pada. No i wiąże się z tym wiele problemów, bo w tym momencie łączymy zalety obu inputów. Oczywiście pad ma mocnego, bardzo mocnego aim assista na Warzone plus rotacyjnego aim assista, a raczej rotacyjny jest po prostu za mocny, a myszki są po prostu znane bardziej z tego, że szybciej możemy się obracać, szybciej możemy flikować, możemy szybciej movement robić, więc inaczej, na padzie, żeby być jakby w miarę bardzo precyzyjnym, nie możemy mieć czułości 20-20. Więc, a na myszce ja z czułością 6-6 jakoś tu się poruszam. Jak tutaj widać, jak tutaj typ był w teksturze i nie miałem szans akurat z nim wygrać. Mimo wszystko, jakby ten emulator łączy korzyści obu inputów, myszki i pada. I ja mam z tym wielki problem. Nie każdy uważa to za oszukiwanie, ponieważ oficjalnie nie jest to jakby uznawane za oszukiwanie, przynajmniej nie przez anti-cheata, przynajmniej nie przez, powiedzmy, Activision. Wiadomo, że wśród nas możemy dyskutować, czy to jest oszukiwanie, czy nie. Niektórzy twierdzą, że to jest wyrównanie szans, ponieważ aim assist jest zbyt mocny w Warzone. I jeżeli chodzi o moją opinię na temat tego emulatora i aim assista na myszce, to zaraz do tego przejdę. Natomiast no, możemy po prostu sobie zrobić rotacyjny aim assist na myszce i tak grać. Ponownie nie powiem, jaka to aplikacja, każdy z was sobie to pewnie wygoogluje, jeżeli chcecie. Więc jaki jest ogólnie tego problem? Już o jednym powiedziałem, że niestety łączy tutaj to korzyści obu inputów, więc w tym momencie myszka będzie zbyt silna. Tak jest fakt. Jak ja jestem graczem na myszce, trzeba zaznaczyć, że ja jestem graczem na myszce i mówię wszystko, będąc graczem na myszce. Nie jestem graczem na padzie, aczkolwiek jeżeli miałbym wybierać aim assist na myszce czy aim assist na padzie, ja bym wolał przejść na pada, niżeli mieć aim assista na myszce. Takie jest po prostu moje zdanie. Uważam, że myszka to jest po prostu... Ja wiem, że to jakoś tak dziwnie sakralnie może brzmieć dla niektórych z was, ale uważam, że jeżeli grasz na myszce, to to jest właśnie taka kwintesencja skilla w grach FPS. Ja rozumiem konieczność asysty celowania na kontrolerach. Jestem na tyle rozsądny, powiem szczerze, że uważam, że asysta celowania na kontrolerach jest konieczna. Po prostu aktualnie w tym Warzone jest troszeczkę za mocna i potrzebuje balansu.
Nie uważam, że asysta celowania jest potrzebna na myszkę. Więc jeżeli chcemy stworzyć, że tak powiem, zdrowe, organiczne, z braku lepszego słowa, warunki w grze multiplayer FPS i Battle Royale FPS, jakim jest Warzone, proponowałbym zbalansować asystę celowania na kontrolerach, niżeli dodawać asystę celowania na myszkach. Już znacie moje zdanie, już proponowałem nieraz, jakie możemy tutaj, co możemy tutaj zrobić, aby rozwiązać ten problem, bo ja rozumiem, że osoby nie grające dużo w Call of Duty, osoby casualowe nie są za tym, żeby zbalansować i w pewnym sensie jestem w stanie zrozumieć dlaczego i mogę to respektować. Już mówiłem, jaka jest propozycja, aby rozwiązać ten problem potencjalnie. Więc to pojawia się coraz częściej. Ja byłem zdumiony, ile osób faktycznie o tym mówi, ile osób to próbuje wykorzystać. To już jest od 2 lat. Ogólnie ten problem jest od 2 lat, ale o tym było relatywnie cicho. Ostatnio zauważyłem na grupie facebookowej, że ktoś dodał o tym post, ponieważ nie jest to używane do oszukiwania. Nie jest to oszukiwanie w tym momencie. I ja oczywiście tego nie używam i nie będę tego używał. Mówię, preferuję, już bym wolał przejść na pada niż tego używać.
Nie, nie mam, nie mam.
I byłem zdumiony, ile osób faktycznie o tym rozmawia, jak to konfigurować, ile osób jest zainteresowane, żeby to zrobić.
Tak myślałem.
Moim zdaniem jest to oczywiście tragedia, bo w tym momencie, jeżeli załóżmy, że jeżeli te zjawisko, to wykorzystywanie aim assista na myszkach będzie miał swoje miejsce w Warzone, to w tym momencie będziemy robić z graczy ułomnych po prostu ludzi.
Ta jakieś skanki lecą pleców. Ode mnie, ode mnie.
Ponieważ w tym momencie będziemy ułatwiać gameplay na każdym kroku.
Alarm.
Niezależnie, czy jesteś na myszce, czy na kontrolerze, byle żeby było łatwiej, byle żebyś nie musiał myśleć sam dla siebie, byle żebyś mógł strzelać łatwiej i tak dalej, nie musisz się niczego uczyć, nie musisz być w ogóle precyzyjny, po prostu grasz. I ja uważam, że jeżeli chodzi o gry fabularne, gry single player, jak najbardziej nie musi to być trudne, ma to być przyjemne, ma to być przystępne i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o gry, w których rdzeniem jest rywalizacja, jak gry multiplayer FPS i Warzone przy okazji, to uważam, że takiego czegoś nie powinno być. Uważam, że jakaś forma skill gapu powinna po prostu istnieć i w różnego rodzaju pojedynkach po prostu powinna wygrywać osoba, która jest lepsza, która lepiej pomyślała, która lepiej strzelała i tak dalej. Ja w żadnym stopniu nie respektuję tego emulatora, nie respektuję osób, które używają tego emulatora. Już naprawdę mówię, przejdźcie na pada, a nie świrujcie z aim assistem na myszkę. A widziałem już na czacie u mnie na live streamach, że parę osób się pojawiało, które się chwaliło, że używa tego emulatora, że używa aim assista na myszce. I jaki jest potencjalne rozwiązanie tego problemu? Na ten moment nie ma żadnego. Z tego, co wiem, na razie nie ma żadnych dyskusji na temat banowania takiego urządzenia, czy dyskutowania, czy te urządzenia powinno być zbanowane. Na razie jest o tym cicho, jeżeli chodzi o taki odzew, że tak powiem, deweloperów i twórców, ponieważ o Cronusie już raczej wiemy, Cronus został oficjalnie ogłoszony jako oszustwo już za czasów Warzone 1.
Jeszcze jeden. Leci skoro
Natomiast jeżeli chodzi o ten emulator, który daje nam aim assista na myszce, nie jest to oficjalnie jakby ogłoszone jako cheat. Możliwe, że zrobię jakiś update do anti-cheata i jeżeli będziesz używać jakiejś aplikacji czy urządzenia zewnętrznego, które zostanie wykryte przez grę, to gra ci się po prostu nie będzie odpalać, ponieważ będzie komunikat, że najpierw wyłącz urządzenia ABC, abyś mógł wejść do gry Call of Duty. Może tak będzie, nie jestem pewien, oczywiście tylko spekuluję. Więc jeżeli wyjdzie jakiś fix na to, to potencjalnie wyjdzie to taki fix. Z tego co wiem, niektórzy mi już mówili, że może to już też być niewykrywalne, bo wtedy się podłącza urządzenie zewnętrzne i nie jesteś w nijaki sposób po prostu wykryć to poprzez Task Manager. Ja już myślałem, że na turniejach myszki będą musiały pokazywać menadżer zadań, żeby udowodnić, że nie ma nic podłączonego, a tu się okazuje, że nawet w menadżerze zadań nie będzie to pokazane. Jest to oczywiście w mojej ocenie wielki problem. I szczerze mówiąc, mam nadzieję, że ten problem zostanie jak najszybciej rozwiązany, bo coraz więcej osób po prostu tego używa. Aim assist na myszce nie powinien mieć miejsca. Jeżeli jesteś graczem na myszce i się zaczniesz na mnie obrażać, że ja to robię z konieczności, bo w grze jest zbyt mocny aim assist, no to sorry. Wychodzi na to, że gra faworyzuje grę na kontrolerze, jest jak jest i w mojej ocenie albo przejdź na pada, albo graj w inną grę. W sensie oczywiście będziesz mógł ostatecznie robić co chcesz, ale tutaj z mojej strony nie ma do takich osób żadnych szacunku, żadnego respektu. Ja po prostu uważam to za w pewnym sensie profanację z braku po prostu lepszego słowa.
Ten team po lewej.
Więc moi drodzy, robi się po prostu nieciekawie w sferze FPS, bo to oczywiście nie będzie tylko problem Warzone'a. Ten problem będzie się pojawiał w każdej w grze, w której mamy cross input, czyli tak zwane... Znaczy mamy lobby nie na podstawie na przykład... Inaczej, w lobby mogą być gracze na kontrolerach i gracze na padach. O, tak to po prostu powiem, bo się zamieszałem. Więc mamy w Warzone cross input w tym momencie i mamy crossplaya, więc wszyscy jesteśmy w jednym lobby, niezależnie od konsoli czy od PC, tylko PlayStation może wyłączyć crossplaya, więc tylko PlayStation może grać PlayStation, tak? Tak to na ten moment wygląda. Więc nawet jeżeli... Chociaż nie, cofam to, co powiedziałem. Chciałem powiedzieć to, że nawet jeżeli stworzą lobby na podstawie inputu, czyli stworzą lobby na podstawie tego, czy grasz na kontrolerze, czy na myszce, to wtedy będzie ten sam problem, ale może niekoniecznie, bo w tym przypadku myszki będą z graczami na kontrolerach. W sensie myszki, które używają tego urządzenia, tego emulatora, będąc graczami na kontrolerach, ponieważ gra będzie interpretować myszkę jako kontroler. Będziemy widzieć, że to jest kontroler po prostu. Też na przykład na streamach będzie widać, że ktoś po prostu gra na kontrolerze, bo będzie się pokazywał. Tak, z tego co rozumiem, tak to po prostu wygląda. Więc jeżeli będzie coś takiego jak cross input lobby, bo input lobby po prostu,
Nie masz smoków, kurde, byś kupił dwóch.
to nadal ci gracze, którzy używają aim assista na myszkach, będą w lobby z graczami, którzy używają po prostu kontrolery. I w tym momencie, no, co ja mogę zrobić? No, wydaje mi się, że większość osób wtedy przejdzie na myszce. Załóżmy, że takie zjawisko będzie. Większość osób przejdzie na myszkę, bo będzie chciało grać na lobby, gdzie są tylko myszki, ponieważ po pierwsze skill gap na tym lobby będzie o wiele większy, a po drugie nie będą się pojawiały osoby z aim assistem na myszce, ponieważ, jak powiedziałem, gra będzie interpretować tą myszkę jako pada i będzie wrzucać tą osobę do lobby z padami.
Ale snajper by był sprawny w
To jest... Słuchajcie, ja tylko spekuluję, ja tylko mówię, że to będzie bardzo, bardzo ciekawe zjawisko w tym momencie. Jak finalnie to się skończy, nie wiem. Ja wiem, że po prostu o tym się robi coraz głośniej i robi się z tego po prostu problem. Szczerze wątpię, że jakikolwiek, inaczej, zakładam i ja też zaraz będę kamerkę na myszkę i na klawiaturę będę robił, bo zakładam, że jeżeli będziemy mieli streamerów, którzy grają na myszkach, to zaraz będą oni dawać ręce na swoje, znaczy kamery na swoje ręce, aby udowodnić, że nie grają na takim emulatorze. No ponownie, jeżeli grają, no to im w grze to się pojawi, że jest pad i tak dalej, więc raczej się tego na tym poziomie nie da oszukać. Tak mi się przynajmniej wydaje i mam taką oczywiście nadzieję. Więc ja jestem ciekawy waszego zdania w komentarzach. Jeżeli chcecie się przyznać do tego, że tego używacie, proszę bardzo, ale następnym razem jak zobaczę taką osobę na czacie, raczej poleci banik, bo ja naprawdę nie jestem za takim rozwiązaniem. Wolałbym, żeby gracze, którzy nie radzą sobie po prostu na myszkach w tą grę, wolałbym, żeby ci gracze albo przeszli na pada, albo potrenowali myszkę, bo słuchajcie, na poziomie klubowym, na poziomie takiego właśnie lobby publicznego, czyli takiego lobby for fun, da się grać na myszce bez problemu, możesz wygrywać, możesz się dobrze bawić z teamem.
Nie mam, muszę konsultować.
Problem się pojawi na poziomie turniejowym podobnie i zobaczymy, bo wątpię, szczerze mówiąc, że gracze na myszkach będą w stanie ukryć to, że grają na kontrolerach na turniejach.
Kupować.
Nie będą w stanie tego fizycznie ukryć, bo to się, jeżeli będzie im za dobrze szło, to szybko to po prostu wyjdzie na jaw, bo no jest jak jest, no, w świecie turniejowym, no parę meczy możesz wygrać, może jakiś turniej wygrasz, ale prędzej czy później się po prostu zdemaskujesz, że jesteś oszustem.
Właśnie i zabiliśmy, chyba jeden został.
Więc ponownie dajcie mi znać w komentarzach, co o tym myślicie.
Sklep!
Mam nadzieję, że po prostu to zostanie rozwiązane jak najszybciej. Ja uznaję to jako pewną formę cheata, mimo że oficjalnie nie jest to uznawane jako cheat. Ja to uznaję jako pewną formę cheata i mam nadzieję, że ten problem po prostu zniknie. I jeżeli nie będę sobie radził na myszce na poziomie turniejowym, no to po prostu prawdopodobnie przejdę na pada. Nie wiem.
No dobra, to ja lecę na dropa, jak zginiesz.
Ponownie wolałbym przejść na pada, niżeli używać aim assista na myszce, bo to jest według mnie trochę patologia.
Chodź, Archie, jedziemy tych typów tu.
No ale jest jak jest. To nie jest tylko Warzona problem, to ponownie jest problem każdej gry, w której właśnie jest ten cross input play. Ten emulator swoją drogą jest bardzo użyteczny. Do różnych rzeczy może być użyteczny, ale no niestety znalazł też swój użytek właśnie w
Snajper, Z.
takim stopniu, nie wiem, jak to inaczej powiedzieć, więc pokażę wam film do końca, możecie zobaczyć gierkę do końca, a w międzyczasie ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia oczywiście. Dzisiaj trochę smutszy odcinek, bo ja niestety no nie jestem za tym rozwiązaniem, więc miejmy nadzieję, że to szybko jakoś się rozwiąże, więc oglądajcie sobie to do końca i ja znikam, zgłaśniam dźwięk i widzimy się w następnym.
Daj mi chwilę, daj mi chwilę. Chill. Graj agresywnie.
Cześć, cześć.
Tak jak ktoś leci tu. U góry są.
Dwóch, dwóch. Lecz się. Masz kewy? Masz kewy?
Nie.
Mam, dam ci, chodź. Top. To idziemy, idziemy, idziemy. Parę kill tam jest jeszcze. Plecy mam, plecy mam. Uważaj. Leży.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden tu jest, no.
Naprzeciwko nam jest.
Dwóch.
Dwójka.
Na dole absolut. Dasz radę?
Raceta.
No dzięki.
Snajper z drugiej strony, uważajcie, nie?
Kurde, na smoka dropa? Boże, na dropa smoka?
Nie mam tego, nie mam...
<laughs>
Ale ty jesteś kurwa Archie Troll, ja pierdolę.
Specjalnie poświęciłem się dla Atlantisa.
Jeszcze jeden typ tu jest.
Nie wiem, jak coś.
Nie.
Miałeś dwóch gości, no.
Ile ci brakuje, Atlantis, do 30?
No już mam 32.
Już ma.
Dobra, no to spierdalaj, moje kile. Ktoś się dusi obok mnie.
Do prawej są.
Tak. Też to może 30 kosza. Ej, ktoś mi się dusił tu po prawej, ale chyba zginął. Ile zostało killi? Ja mam 8, ej, 8 killi.
Dwie ekipy jeszcze.
8 killi bym miał 30, ale nie no, raczej nie uda się.
Full.
Kolejne zakręcimy takie samo lobby.
No.
Przede mną.
We wodzie dużo, we wodzie mega dużo.
Ta, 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 ta. Ta tu.
Ja nie mam ammo, macie skrzynkę może?
Nie, ale ci dam trochę, trzymaj.
No.
Kurwa, nie tyle. Trzymaj, dwa staki, dwa staki, dwa staki.
Nie dałeś. Nice, nice, pięknie.
Ej.
Tam są za skałką.
Ta.
Jeden leży.
Nice. Ja to puszuję z tobą.
Dobra, dwóch leży.
Deployable buy stations ready.
Gdzie oni są?
We wodzie.
W wodzie.
Sflarował jedno.
Masz
Gdzie
Po lewej
Artek.
lotek?
stronie.
Ground.
Tylko lotek.
Move it.
Ta, woda? Chyba?
Ta, do wody.
Enemies are dropping into the area.
Spikował.
Watch the skies. All squad members are in the safe zone.
To jest z ostatnich dwóch. A, ta.
Nie, nie, to jest trzech.
Tej no Kurde.
Drugi film.
6 fragów potrzebuję.
Enemy buy station deployed.
Jeden leży. Drugi leży.
You're in the top five.
Leży.
Trzeci leży, nice.
Targets left to kill. I believe that's what they call victory.